I my z pastuszkami dziś się radujmy, chwałę aniołami.
Środowiskowy Dom Samopomocy imienia Jana Pawła drugiego w Brzozowie po raz trzeci był organizatorem przeglądu kolęd i pastorałek Środowiskowych Domów Samopomocy Województwa Podkarpackiego. trzydziestego stycznia na scenie Brzozowskiego Domu Kultury wystąpiły zespoły muzyczne z kilkunastu placówek. Prezentacje stanowią ważny punkt w działalności Domu Samopomocy w Brzozowie, co podkreśliła kierownik Barbara Stolarz.
No, przegląd był niesamowity, jak co roku. Już to jest trzeci nasz przegląd. Dzisiaj spotkało się aż trzynaście ośrodków, środowiskowe domy z całego województwa, a także warsztat terapii ze Starej Wsi. No i zabawa niesamowita. Uczestnicy tego przeglądu to osoby niepełnosprawne, które bardzo się cieszą, jeżeli mogą występować na scenie. Także kolendy w ich wykonaniu są naprawdę bardzo fajne i, i sami Państwo mogli ocenić, że warto było tutaj przyjść i zobaczyć. A przegląd, mówię, organizujemy już po raz trzeci, bo no, zależy nam na integracji osób niepełnosprawnych ze środowiskiem naszym tutaj lokalnym, brzozowskim. Także przyszło wiele osób, wiele gości, którym bardzo serdecznie dziękuję za to, że, że byli tutaj z nami i, i dziękuję tym osobom, które wspierały i, po, i dzięki którym możemy zorganizować ten przegląd i panu burmistrzowi, i tutaj pracownikom muzeum, i pracownikom Domu Kultury. Wszystkim bardzo serdecznie dziękuję naszym sponsorom.
Imprezę rozpoczął występ gospodarzy, uczestników Środowiskowego Domu Samopomocy w Brzozowie. Artyści pracowali pod kierunkiem Lucyny Czopor.
Praca z uczestnikami Środowiskowego Domu Samopomocy jest dla mnie dużym wyzwaniem, bo jest to praca bardzo wymagająca, a jednocześnie przynosząca bardzo wiele satysfakcji.
Czy to jest trudna praca?
Jeżeli ktoś kocha tą pracę, to jest praca super.
A co przygotowaliście na dzisiaj?
Na dzisiejszy występ przygotowaliśmy cztery kolendy.
Grupy zaprezentowały różnorodny repertuar kolęd, pastorałek i piosenek o tematyce bożonarodzeniowej. Wykonawcy z Brzozowa byli bardzo przejęci swoim występem.
Ja śpiewałam Zaśnie dziecino.
A ty?
A ja śpiewałam, ojejkuś, niech sobie przypomnę, yy, Oj Maluśki i Kolendę dla nieobecnych.
A ty?
Ja śpiewam, to już pora na Wigilią, Kolenda nie, dla nieobecnych i Oj Maluśki.
I powiedzcie, i powiedzcie, czy wam się podobało to dzisiejsze śpiewanie?
Śpiewaliśmy.
Tak, bardzo fajnie było.
Fajnie było, podobało się.
A czym jest dla was śpiewanie?
Dla mnie to jest po prostu sukces.
Dla mnie też, dla widowni.
Pasja.
Największą furorę zrobili kolędnicy ze Środowiskowego Domu Samopomocy w Kolbuszowej. Ich żywiołowy występ wzbudził aplauz wśród widzów. Grupa przygotowana przez Kingę Szpilę zakolędowała specjalnie i dla nas.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy dwa tysiące czternasty rok. Witamy się z Państwem bardzo serdecznie i zapraszamy do wspólnego kolędowania. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak, przekażcie sobie znak pokoju, przekażcie sobie znak.
Wśród publiczności znaleźli się przedstawiciele władz samorządowych gminy Brzozów na czele z burmistrzem Józefem Rzepką i przewodniczącym Rady Miejskiej w Brzozowie Stanisławem Pilszakiem. Całą imprezę sprawnie i z dużym zaangażowaniem przeprowadzili pracownicy Środowiskowego Domu Samopomocy w Brzozowie we współpracy z pracownikami Brzozowskiego Domu Kultury. Dzielnie wspierały ich wolontariuszki z Brzozowskiego Zespołu Szkół Ekonomicznych. Prowadzenie Urszula Woroniec. Na zakończenie przeglądu burmistrz Józef Rzepka pogratulował wszystkim uczestnikom, wręczył dyplomy i pamiątki oraz złożył noworoczne życzenia.